Choinka przystrojona pięknie jest ozdobą domów, te miejsce święta. Pastuch wigilijny od lat łączy ludzi, kolędy śpiewają mali i duzi. Wielu wieków obchodziły święta, które są pamiątką narodzin dziecięcia.
2000 lat temu przyszedł na ziemię Syn Boży, narodziny Jezusa, które co roku obchodzimy i przeżywamy to wielkie święto. Przeżyjmy dzisiaj wspólnie tę radosną chwilę.
Mój drogi Józefie, nie mam już siły. Idziemy, idziemy, do ludzi pukamy, nikt nie chce nam drzwi otworzyć.
Sam już nie wiem, co robić, Maryjo. Ty nie masz siły, bo niedługo rodzisz syna. Ale gdzie? Czy tu na drodze? Oj, niedobrzy ludzie, nikt nie zna litości.
Żeby nas chociaż do sieni zaprosili, jak tu Syna Bożego w polu rodzić?
Maryja, Józefie, dachu nad głową szukacie, ja wam pomogę. Zobaczcie, stajenka są niedaleko.
Stajenka jest rzeczywiście, ale opuszczona. Dach dziurawy, dziury w ścianach. Cóż tu robić, Maryjo?
Wolę syna w stajence urodzić, niż chodzić i prosić. Chodź, Józefie, pomóż mi, bo bardzo jestem słaba.
Zaczekaj, Maryjo, zaraz ci pościelę, odpoczniesz trochę.
Odpoczywajcie to przy luzie.
Dziękujemy ci, Panie.
Dziękujemy za ciszę, spokój i dach nad głową.
Kuba, Bartek, obudźcie się. Kuba, Szymon, obudźcie się. Nie targ mnie, kiedy śpię. Nie zestaw, teraz twoje pilnowanie, a moje spanie. Zobaczcie, gwiazda. Czy ja gwiazdy nie widziałem? Pomóż mi ich obudzić. Co się dzieje? Dlaczego nam spać nie pozwalasz? Zobacz, gwiazda. To chyba cud jakiś. Chłopaki, wstawajcie, zobaczcie, posłuchajcie. Wstawajcie, pasterze, wstawajcie. Nie bójcie się, pasterze, nie bój się. Ta gwiazda to radość dla świata. Bo cieszyć się trzeba.
Czy wy prawdę powiadacie? Czy wy prawdę powiadacie?
Gdzie tego Boga szukać?
W jakim pałacu? Mikołaj.
W jakim pałacu ten król się rodzi?
Nas do pałacu nie wpuszczą. Nas do pałacu nie wpuszczą.
Nas do pałacu nie wpuszczą.
Co my królowi w darze zaniesiemy? Co my królowi?
Co my królowi w darze zaniesiemy?
W darze serca.
W darze serca swoje mu zanieście.
A Bóg staje za ubogiej rzeka. My wam drogę pokażemy. Pasterze do stajenki.
Proszę, witaj.
Witaj, drogie dziecię, oto my skromni pasterze.
Pierwszy.
Tutaj przybywamy, Tobie nisko się skłaniamy.
Biegliśmy
Przybiegliśmy prosto z pola i padamy na kolana.
Mamy.
Podarunki składamy, Tobie damy ze serca to, co mamy.
Woda. Ci skład. Szczerze. I za.
I zagramy ci na ludkach, na piszczałkach oraz lutniach.
Proszę bardzo, Filip idzie.
Oczy się radują,
Kiedy w ciebie?
się wpatrują.
Proszę, dary idziemy zanieść owieczki. Filip, proszę, Dawidek bierze owieczkę. Idziemy zanieść Panu Jezusowi owieczki. Proszę i Maryi, Józefowi. Idziemy zanieść, wstać. Wstać i idziemy.
Połóżcie tu.
Dawidek, dalej. Idź zanieść. Zanieść,
Ale połóżcie tu koło sceny.
zanieść Szymon owieczki.
Jeżeli do Betlejem pasterze grają skocznie
Idziemy, idziemy. Chodź, idziemy, idziemy.
Chwała na wysokości, a pokój na Ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Trzej wielcy królowie ze wschodu przybyli, za gwiazdą radośnie do szopy spieszyli. Gdy się nad Betlejem gwiazda zatrzymała, wielcy monarchowie padli na kolana.
Witam cię, wielki królu. Przybywam z dalekiego kraju, aby ci pokłon złożyć. W darze przynoszę ci mirę wonną. Ujrzałem na niebie jasną gwiazdę. Poszedłem za światłem, aby powitać święte dzieciątko. A oto mój dar, pachnące kadzidło. Ja też chcę powitać maleńkiego króla, a w dowód radości przyniosę ci złoto. Nasz dzieciątko, bo my cię kochamy.
Jaki król? Ja jestem królem wielkim i potężnym. Mam bogactwo ogromne, służbę do pracy i tysiące pałaców. Kto mi to wszystko chce zabrać?
Jezus, nowy król, który właśnie się narodził.
Nie słuchaj go, Herodzie. Nie słuchaj go, Herodzie. Jezu nie chce twojego złota ani twojego tronu. Ty królem naszych serc.
Milcz, aniele!
Nieprawda. Tylko nas uczyń miłości.
Zabierz wszystko, złoto, pałace, bo sam nic nie ma. A co to za król z biedaka?
Masz rację, co tu robić, co tu robić? Trzeba go zabić, ale jak poznać, który to ten Jezus?
Zabij wszystkie małe dzieci, wtedy będziesz miał pewność.
Tak, tak, zaraz wydam rozkazy. Żołnierze moi, wykonać moje rozkazy!
Uciekajcie z dzieciątkiem. Maryjo, Józefie,
Józefie, uciekajcie z dzieciątkiem.
uciekajcie przed Herodem, bo to zły człowiek.
Herodem, to zły człowiek.
Dzisiaj, mój syneczku, trzeba ruszyć w drogę, na małym osiołku uciec przed Herodem. Zły król spisek knuje, chce cię zgładzić, Jezu. Może nam pomogą ci o dobrych sercach.
Coś ty zrobił, Herodzie. Tym rozkazem kupiłeś swoją duszę. I dopóki czas.
Nie odwołuj, mądry rozkaz, będziesz wielkim królem.
Ha, ha, w piekle.
Przyszłam po ciebie, Herodzie, to twój koniec!
Wynoś się, mam jeszcze czas, teraz będę królował, a ciebie się nie boję.
To ja jestem panią świata. Nawet wielcy królowie, taki król zły jak ty, muszą mnie słuchać.
Poczekaj, dam ci złoto, inne bogactwa. Weź to, idź sobie!
Nie! To twój koniec!
Klękaj, Herodzie.
Zabieram cię ze sobą.
Do piekła! Do piekła, Herodzie, do piekła!
Tam gwiazda lśni, tam gdzie
Tam, gdzie narodził się syn.